Nieco ponad dwie dekady temu nastąpił przełomowy moment w polskim sporcie. W sezonie skoków narciarskich na przełomie 2000 i 2001 roku Adam Małysz wygrał w prestiżowym turnieju czterech skoczni, co odbiło się echem na całym świecie, a w szczególności w Polsce, gdzie wybuchła trwająca kilka ładnych lat Małyszomania. Orzeł z Wisły stał się nie tylko celebrytą, ale i wzorem do naśladowania i każdy chciał być jak Małysz. Okres Małyszomanii zbiegł się z czasem gwałtownego rozwoju gier komputerowych, kiedy to swoje premiery miały nie tylko gry przygodowe, ale też gry akcji i gry sportowe, w tym te o tematyce skoków narciarskich. Swego czasu wyszło kilka gier, gdzie możemy wpiąć się w narty i usiąść na belce skoczni narciarskiej. Jakiś czas temu zadałem pytanie pewnej grupie osób, jakie gry o tematyce skoków narciarskich są najlepsze. Niektóre znałem i grałem w nie już lata temu, ale o niektórych dowiedziałem się stosunkowo niedawno. Ski Jumping International miał swoje początki już w roku 1994, kiedy to fiński nastolatek Ville Könönen, zmęczony ówczesnymi niezbyt wiernym realiom tego sportu produkcjami, stworzył prostą, dosową grę o skokach narciarskich. Z czasem napływania pozytywnych opinii Willi rozpoczął proces rozwijania swojej gry, której wersja 3.0 miała swoją premierę w październiku 2000 roku, co zbiegło się z początkiem Małyszomanii. Nie osiągnęła ona sukcesu jak Deluxe Ski Jump 2, niemniej zdobyła oddane grono użytkowników, głównie Polaków, jakby ktoś pytał. Przez wgląd na technologię systemu DOS gra nie ma obsługi myszki, ani muzyki czy jakichkolwiek dźwięków, co nie zmienia faktu, że grywalność rekompensuje te niedogodności. W grze mamy możliwość rozegrania Pucharu Świata i zawody czterech skoczni. Sterowanie jest banalnie proste. Uruchamia się zjazd ze skoczni prawą strzałką, wyskakuje poprzez kliknięcie strzałki w górę, a pozycją ciała balansuje się za pomocą lewej i prawej strzałki. Lądujemy telemarkiem, klikając tuż nad ziemią klawisz z literą T lub na obie nogi klikając klawisz z literą R. Twórca zaimplementował oryginalne imiona i nazwiska prawdziwych skoczków, jak i prawdziwe skocznie narciarskie. Dodatkowo poza skakaniem gracz ma możliwość stworzenia swojej własnej autorskiej skoczni, co jest ewenementem, że tego typu narzędzie znajduje się domyślnie w grze. Na plus warto również zwrócić uwagę na komentarze trenera po każdym oddanym skoku. Dzięki nim można szybko dowiedzieć się, czy poprawnie wyszło się z progu, czy pozycja w locie była poprawna i co ewentualnie zmienić w następnym skoku. Co lepsze, gra jest dostosowana do nowszych systemów za pośrednictwem DOSBoxa, z którym można pobrać grę ze strony jej twórcy lub z polskiej strony sj3.pl, dzięki której gra dalej żyje i nawet organizowane są od czasu do czasu turnieje. Polskie community jako największe doczekało się oficjalnych podziękowań na stronie autora za wkład włożony w rozwój zainteresowania jego produkcją. Jeśli jeszcze nie graliście, serdecznie polecam sprawdzić Ski Jumping International, zwłaszcza przez fakt, że jest ona darmowa. Dodatkowo, jeśli chcielibyście dowiedzieć się co nieco o autorze, na stronie sj3.pl znajdują się krótkie wywiady z Ville Kynönenem, skąd można dowiedzieć się, kim jest, co robi, jakie ma zainteresowania i tak dalej. Link oczywiście w opisie filmu.
Deluxe Ski Jump 3 jest bezpośrednią kontynuacją drugiej części DSJ, która niestety nie przyjęła się aż tak dobrze jak poprzedniczka. Wydana w 2004 roku była diametralnie inna i wprowadziła dużo innowacji, jak przejście na pełny trójwymiar, zmiana silnika fizyki czy usprawnienie systemu autoryzacji, dzięki czemu nie była już tak łatwa do spiracenia. Gracze kręcili nosem na silnik fizyczny gry, przez który grało się po prostu trudniej i wynik skoku zależał w bardzo dużej mierze od wiatru, który towarzyszył w momencie skoku. Pod względem technicznym skok mógł być bardzo udany, ale wiatr stwierdził, że nie zalecisz daleko, bo tak. Jussi Koskela, twórca Deluxe Ski Jump, zaszalał i dodał kilka różnych kamer, w tym również te wykorzystywane w prawdziwych zawodach. Dzięki czemu przy odpowiedniej zabawie klawiszami od F1 do F10 nasz skok mógłby wyglądać niczym nadawany w telewizji, o ile nie zaryłoby się skoczkiem o glebę, ponieważ z perspektywy grywalności są one bezużyteczne. Swoją drogą dalej można kupić licencję DSJ na stronie Mediamont i kosztuje prawie 8 euro plus VAT. A roczna subskrypcja, dzięki której zyskuje się dostęp do trybu multi i oficjalnych rankingów, też raptem 8 euro plus VAT. Nie wiem jak wy, ale ja mam inne gry, które również wymagają uwagi. Rok młodsza od pierwszej omawianej gry, ale personalnie jest mi najbliższa, czyli Skoki Narciarskie 2002 Polskie Złoto.
Serdecznie zapraszam, Adam Małysz.
Będącą oficjalną grą, gdzie Adam Małysz nie tylko wita nas w intrze, ale jest też najlepszym skoczkiem w grze. Gra została wydana pod koniec 2001 roku, kiedy Małyszomania osiągnęła swoje apogeum po ubiegłorocznym sukcesie Orła z Wisły. Gra była w pełni trójwymiarowa. Posiadała zaawansowany silnik fizyczny i umożliwiała tworzenie od podstaw swoją własną postać o unikalnym zestawie cech, która będzie brała udział w zawodach. Polskie złoto, jak się okazuje, wcale nie jest polskie, bo grę wyprodukowało niemieckie przedsiębiorstwo VCC, które pod płaszczykiem ze zdjęciem Adama Małysza wydali swoją własną, unowocześnioną wersję gry o nazwie RTL Skispringen.
Nein, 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 nein!
Co nie zmienia faktu, że trzeba oddać cesarzowi co cesarskie. Jest to jedna z najlepszych gier o skokach narciarskich, jaka w ogóle wyszła. Co więcej, dokonania gracza, jak i zawodników komputerowych komentują Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski, będący znani z komentowania dokonań polskich skoczków.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Zaniesie go to daleko?
W grze można rozegrać 4 tryby zawodów, w tym Mistrzostwa Świata czy czterech skoczni, ale i tryb kariery, gdzie jako wcześniej utworzony przez nas pretendent bierzemy udział w zawodach, zdobywamy nagrody, kupujemy lepszy sprzęt, jak i wosk, którego mechanika wprawiała nieraz w zakłopotanie i decydowała o być albo nie być w czasie zawodów.
Wosk musi zostać przeznaczony na odpowiednie nasmarowanie nart przed zawodami, co stanowiło nie lada wyzwanie, ponieważ prognoza pogody przed zawodami była za każdym razem inna, a różne rodzaje wosków miały swoje specyficzne właściwości, które nie zawsze idealnie pasowały do pogody. Za każdym razem przed dodaniem skoku pojawiał się komunikat o procencie zgodności wosku z warunkami pogodowymi i jeśli był duży, rozwijało się większą prędkość na starcie, co dawało szansę na oddanie dalekiego skoku. Warto też wspomnieć, że przed każdymi zawodami można było wybrać trenera, który wpływał pozytywnie lub negatywnie na poszczególne aspekty naszego skoczka. Na sukces produkcji wpłynął fakt, że była ona sprzedawana w punktach z prasą w starej, zapomnianej już serii Dobra Gra i kosztowała w momencie premiery 20 zł. Gra więc była turbotania, miała niskie wymagania sprzętowe i była łatwo dostępna. Dodatkowo wypuszczona była w okresie, kiedy dyscyplina skoków narciarskich przechodziła swój renesans, więc był to murowany sukces. Przez recenzentów została przyjęta dość ciepło, no w końcu ocena 7 na 10 jest dość wysoka, ale została dosłownie ozłocona przez graczy, którzy do dziś mają do niej sentyment. Dziś oryginalne wydania stanowią fajną ciekawostkę w kolekcji i jeśli dzisiaj chcielibyście ją kupić, to obecnie, czyli w połowie listopada 2023 roku, musielibyście wyłożyć na nią co najmniej 45 zł. I w końcu niekwestionowany mistrz, król świetlic szkolnych i najpopularniejsza produkcja traktująca o skokach narciarskich Deluxe Ski Jump 2. Początki gry, jak wiadomo, były bardzo skromne. Jussi Koskela, wówczas młody i ambitny programista z Finlandii, eksperymentował z grafiką przewijaną w bok. Podczas kodowania twórca zauważył, że obiekt, który stworzył, przypomina skocznię narciarską. Z racji, że skoki narciarskie były coraz bardziej popularne, postanowił zrobić grę traktującą właśnie o tej dyscyplinie. W roku 1999 pojawiła się pierwsza wersja zawierająca raptem 4 skocznie. Młody Koskela rozesłał grę do swoich znajomych, jak i do paru magazynów zajmujących się tematyką gier komputerowych. Niedługo po napływie pozytywnych recenzji młody Koskela dostał wiatru w skrzydła i zasiadł do modyfikacji swojego tworu. Po paru miesiącach prac w roku 2000, a więc na początku Małyszomanii, ukazał się Deluxe Ski Jump 2.0, której najpopularniejsza wersja, czyli 2.1P, posiadała ekskluzywne 5 skoczni mieszczących się w Zakopanem, Karpaczu, Wiśle i Szczyrku. Wersja ta rozeszła się błyskawicznie i w równie wirusowy, co nielegalny sposób została rozprzestrzeniona po komputerach osobistych, jak i świetlicowych komputerach znajdujących się w szkołach, bibliotekach i funkcjonujących jeszcze kafejkach internetowych. Deluxe Ski Jump 2 jest grą idealnie wpisującą się w aspekt łatwa do obcowania z nią, ale trudna do opanowania, co było jednym z czynników wpływających na jej sukces. Graficznie, jak i dźwiękowo gra była po prostu uboga, co na rok 2000 mogło wzbudzać politowanie, ale przełożyło się to bezpośrednio na śmiesznie niskie nawet wtedy wymagania sprzętowe, więc tak naprawdę grać mógł każdy, kto posiadał jakikolwiek komputer, nawet działający na DOSie.
W powszechnie nazywanego u nas lokalnie Małysza mógł grać każdy, kto był w stanie opanować myszkę do komputera. Skakać każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej, ale głównie o to chodzi, jak się z progu wychodzi. Wysokie noty i dalekie dystanse były zarezerwowane dla tych, co potrafili wykorzystać siłę wiatru, perfekcyjny moment wybicia z progu, jak i utrzymać stosowną pozycję ciała w trakcie lotu. Do rozegrania są zawody Mistrzostw Świata i zawody drużynowe. Przy każdych zawodach można zaznaczyć, na jakich dokładnie obiektach chce się skakać, jak i z iloma przeciwnikami będzie się walczyło o zwycięstwo, niezależnie czy komputerowymi, czy w formule gorących krzeseł, która sprawiła, że nawet 16 osób mogło grać jednocześnie w jedną kopię gry. Każdy gracz mógł stworzyć własnego skoczka, ubrać go w strój w swoich ulubionych barwach i ruszyć na skocznie, które mimo że w pełni wymyślone, dawały masę frajdy z gry. Dziś, podobnie jak w przypadku Ski Jumping International, dalej funkcjonuje polska strona dsj2.pl, zrzeszająca fanów skoków, którzy mogą pochwalić się swoimi wynikami lub wziąć udział w turnieju. Jeśli chcielibyście odwdzięczyć się twórcy za włożoną pracę w rozwój produkcji, to możecie kupić oficjalną kopię gry na jego stronie internetowej za niecałe 6 euro plus VAT. To już koniec zestawienia gier traktujących o skokach narciarskich. Jest oczywiście więcej, niemniej nie cieszyły się one aż tak dużą popularnością przez wzgląd m.in. na zmniejszone zainteresowanie skokami i przez fakt, że nowsze gry, mimo że bardziej zaawansowane technologicznie, nie posiadały już grywalności starszych odsłon. Na dziś to tyle, a ja wracam do śrubowania rekordów na mamutach w skokach narciarskich 2002.